Witaj w medytacji z okazji pełni księżyca. Pełnia to taki czas, kiedy możesz lepiej usłyszeć to, co masz w swoim sercu i w swoim umyśle. Zorganizuj sobie swoją przestrzeń. Usiądź wygodnie albo połóż się w takiej pozycji, w której będzie ci przyjemnie. Weź poduszkę, przykryj się kocem. Może zamknij drzwi i okna. Zajmij wygodną pozycję. Przez chwilę wsłuchaj się w odgłos swojego oddechu. Zrób wdech i wydech, wdech i wydech. Jak czujesz, albo ustami, albo nosem. Słuchaj swojego ciała, jak ono cię prowadzi. Twoje ciało ma zapisane wszystkie mądrości twojego życia, wszechświata, tego, co jest mikrokosmosem w każdej twojej komórce. Medytacja to taki czas, kiedy możesz zagłębić się w swój własny mikrokosmos. Posłuchać rytmu swojego serca, wyczuć swój oddech, swój puls, zobaczyć w obrazie to, co dzieje się w twoim wnętrzu, w twoim ciele, w twoich narządach, w twoich organach. To taki czas, który sobie dajesz po to, żeby lepiej siebie zrozumieć. Może żeby siebie poczuć pierwszy raz tak naprawdę. Po to, żeby być ze sobą i ze swoim ciałem. Medytacja to jest taki moment, który dajesz sobie w prezencie. Medytacja to jest inwestycja w siebie, w swój dobrostan, w swoje zdrowie. To jest czas bycia ze sobą. Poczuj swoje ciało, które albo siedzi, albo leży. Poczuj każdą część swojego ciała, albo patrząc od głowy, albo patrząc od stóp. Przesuwaj swoją uwagę kawałek po kawałku, tak jakbyś skanował swoje ciało.
Idź do miejsca tą swoją uważnością, gdzie czujesz, że jest coś, co potrzebuje zaopiekowania, uważności. Takie miejsce, taka część ciebie, która woła o swoją uwagę. Woła o twoją uwagę, woła o dotyk, o zauważenie, o skierowanie tam uwagi, czułości, miłości. To jest takie miejsce, które się z tobą komunikuje i teraz możesz to właśnie w tym momencie usłyszeć. Zobacz tą część siebie, która potrzebuje twojej uwagi. Może w obrazie, może w kolorze. Możesz dotknąć to miejsce siebie, poczuć fakturę. Wszystko, co przychodzi ci do głowy, wszystko, co widzisz, jest właściwe. Możesz usłyszeć jakiś głos. Możesz zobaczyć jakiś symbol. W ten sposób twoje ciało się z tobą komunikuje. I to ty najlepiej możesz odczytać ten komunikat. Możesz sam ze sobą porozmawiać. Możesz się przywitać, powiedzieć cześć. Możesz zadać sobie pytanie, a o co w tym chodzi? Po co mi to? Co mam usłyszeć? Co mam zobaczyć? Co mam zrozumieć? Co za tym jest? Wszystkie twoje emocje, twoje odczucia, twoje wrażenia z tego, co robisz i praktykujesz w tej chwili, są właściwe. Możesz być zdziwiony tym, co robisz. Możesz być zdziwiony tym, co widzisz. To może być niezrozumiałe, to może być dziwne. To może być odlotowe. Możesz sobie nie ufać i nie wierzyć w to, co widzisz, w to, co czujesz. Twój umysł, który jest do tego nieprzyzwyczajony, może protestować, może być zdziwiony. Jednak wszystko to, czego doświadczasz, na to, czego się otwierasz, jest rzeczywistością, ponieważ to jest twoja rzeczywistość. To jest twój świat wewnętrzny, z którym być może się wcześniej nie kontaktowałeś, co nie znaczy, że on nie istnieje.
Pamiętaj cały czas o oddechu. Wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Powoli, rytmicznie, regularnie. Ty, twoje ciało, twój oddech i ta część ciebie, która potrzebuje szczególnej uwagi, która do ciebie coś mówi, która od ciebie czegoś potrzebuje. Co możesz zrobić dla tej części siebie, zapytać możesz. Jak to ma wyglądać? Co ci pomoże? Co jest potrzebne? Co może przyniesie ulgę? Jeśli obrazy, które widzisz, się zmieniają, podążaj za nimi. Jeśli głosy, które słyszysz, prowadzą cię dokądś, idź za tym głosem. Może przeniesiesz się w jakąś inną część siebie. Może będziesz się przenosił to tu, to tam. Może twoje ciało pokaże ci już teraz więcej. Wdech i wydech. Z wdechem nowa fala powietrza, nowa fala energii dochodzi do miejsc, które tego potrzebują. Z wydechem wszystko, co te blokady, miejsca, które są w jakiś sposób uciśnięte, zablokowane, gdzie potrzebuje dotrzeć trochę więcej tlenu i trochę więcej uważności, to właśnie z wdechem i wydechem się dzieje. Z wdechem doprowadzasz to, co nowe, tlen, nową jakość, z wydechem to, co już jest niepotrzebne, blokujące, wydalasz, wydychasz, uwalniasz ze swojego ciała. I zobacz teraz jeszcze raz swoje ciało, może od góry do dołu, albo od stóp do głowy. Przyjrzyj się jeszcze raz takim wewnętrznym spojrzeniem i wewnętrznym wzrokiem. Przyjrzyj się jeszcze raz, jaka część ciebie potrzebuje uwagi. Patrz wewnętrznym wzrokiem, słuchaj wewnętrznym uchem. Podążaj za głosami, za obrazami. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I tlen doprowadzasz do każdej komórki, która tego potrzebuje. I wydychając, wydychasz to, co już jest zbędne i zalegające.
I nasłuchuj, co twoje ciało do ciebie mówi dzisiaj. Jaką historię ci dzisiaj opowie. Może coś do ciebie wróci z przeszłości. Może coś, co było trudne i wolałeś to ominąć swoją uwagą. Twoje ciało wszystko pamięta. Każdą sekundę swojego życia pamięta. Nawet jeśli twój umysł logiczny i świadomy coś chce ominąć, coś chce schować, twoje ciało tam było, doświadczyło, poczuło, słyszało, widziało, dotykało, wąchało i smakowało tego, co za sobą niosły te doświadczenia, w których byłeś od chwili poczęcia, przez ciążę, to kiedy byłeś ze swoją mamą w jej wnętrzu, po trud narodzin, jakikolwiek on dla ciebie nie był, po pierwszy oddech, okres noworodkowy, niemowlęcy, dzieciństwo, okres szkolny i dalsze, późniejsze lata, które być może już bardziej i bardziej szczegółowo pamiętasz. Twoje ciało jest mądre, ono wszystko pamięta. Każda minuta, sekunda zapisana w twoich narządach, w twoich komórkach, w tobie. Twój największy przyjaciel do ostatniego momentu w twoim życiu, twoje ciało. Mądre mądrością każdej sekundy swojego życia. To twoje ciało umożliwia ci życie pełnią życia tak, jak potrzebujesz. Jeśli czujesz, że to jest pełnia, jaką sobie wymarzyłeś i jaka jest dla ciebie najlepsza, to jest taki moment, gdzie możesz podziękować swojemu ciału właśnie za to, że dzięki niemu możesz się cieszyć z pełni życia, szczęścia i spełnienia. Pełni w życiu osobistym, w życiu zawodowym. A jeśli jest tak, że pełnia to jest tylko jakieś słowo, które nie wiesz, czym tak naprawdę dla ciebie jest, bo jesteś w miejscu trudnym, w miejscu utknięcia, zastoju i wypalenia, to w twoim ciele są również odpowiedzi na to, dlaczego tak jest. Bo coś w tobie się w którymś miejscu zatrzymało, bo coś trudnego się wydarzyło i zapisało w twoim ciele.
Te wydarzenia są Twoje, one są swoją wagą i swoim ciężarem ważne dla Ciebie. Patrz przez pryzmat siebie samego, czuj przez pryzmat ciebie samego. Jesteś Ty i Twoje doświadczenia. Zobacz, poczuj, co do Ciebie wraca we wspomnieniu, w odczuciu. A może jeśli jest Ci trudno, zapytaj samego siebie, to czym jest dla mnie moja pełnia życia? I wdech i wydech, wdech i wydech. Skup swoją uwagę teraz na swoim centrum, na swoim sercu. Możesz tam położyć swoją rękę. Serce to centrum Twojego fizycznego ja. To siedziba emocji, uczuć, miłości, wybaczenia. Być może zamknięte jakimiś trudnymi doświadczeniami. Jeśli zapytasz sam siebie, spoglądając w środek swojego serca o to, co jest Twoją pełnią, zobaczysz, poczujesz coś, co przychodzi. To taki moment teraz, kiedy jest pełnia księżyca, kiedy symbolicznie natura pokazuje Tobie, jak to jest, kiedy jest pełnia. Jak to jest, kiedy blask księżyca, który jest pięknie widoczny na niebie, oświeca całą planetę. Także Ciebie, być może w Twojej własnej osobistej ciemności. To jest taki moment, kiedy szczególnie możesz zobaczyć swoje szczęście i swoją pełnię, albo swoje marzenie o swojej własnej osobistej pełni. I w tym wdechu i wydechu, wdechu i wydechu spoglądaj, czuj, bądź ze sobą przez chwilę jeszcze. Ty, twoje ciało i twoja pełnia bądź marzenie o niej. Każda sekunda życia, każda minuta życia, tego, które było, tego, które jest i tego, które będzie, to twoja własna droga przez doświadczanie swojego czasu tutaj na ziemi.
Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Możesz zacząć od marzenia o tym, co dla ciebie najlepsze, o tym, co jest twoją pełnią. Możesz podziękować za to, co było. Może chociaż przez chwilę tą pełnią w którymś momencie twojego życia. Możesz podziękować sobie, że mimo wszystko, mimo wszystkich swoich doświadczeń, jesteś tutaj wciąż i dalej. To taki moment, kiedy pełnia księżyca jeszcze jest na niebie, żeby pamiętać o tym, że wszystko to, czego potrzebujesz, masz w swoim wnętrzu. Mądrość twojego ciała jest wielka. Mądrość zapisana w każdej komórce twojego ciała. I wdech, i wydech. Wdech i wydech. I spójrz raz jeszcze na swoje ciało, od góry do dołu, bądź od dołu do góry. To taki moment na to, żeby powoli się pożegnać z tą wewnętrzną podróżą, żeby podziękować swojemu umysłowi za to, że pozwolił na to nowe doświadczenie. To taki moment, żeby podziękować samemu sobie na to, że jest taki czas, że znalazła się przestrzeń na to doświadczenie. I wdech, i wydech. I powoli, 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 jakbyś się wynurzał z wody. Powoli, powoli wychodzisz z tego stanu wewnętrznej podróży i wracasz do realiów, które może już są trochę inne. Może ty dzięki kontaktowi ze sobą jesteś już trochę inny. I powoli możesz przeciągnąć swoje ciało, ręce i nogi, szyję, zmienić pozycję, otworzyć oczy, wziąć kilka świadomych wdechów i wydechów, zobaczyć na ten świat wokół ciebie i uśmiechnąć się do pełni księżyca. Dziękuję Ci za ten wspólny czas i życzę kolejnych podróży wewnętrznych.